Dziś na kanale o domu prawdopodobnie najtańszy airfryer, który warto kupić. Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie model miui T trzy, który często można zobaczyć na AliExpress i zbiera tam naprawdę niezłe oceny, bo one są bliskie ideału. Są świetne recenzje, ludzie są z niego zadowoleni, więc nie dziwi mnie, że wiele osób pytało mnie o to, kiedy przetestuję ten model, więc już go sprawdziłem i powiem Wam, że faktycznie jak na swoją cenę wypada całkiem nieźle. Mi się udało wyrwać go za sto pięćdziesiąt dwa złote, to była cena promocyjna, ona nie trafia się zawsze, ale generalnie poniżej dwustu złotych ten model da się kupić. I mamy tutaj do czynienia ze standardową konstrukcją, która jest wykonana z plastiku. Mamy tutaj model pięciolitrowy, więc mamy tutaj do czynienia z modelem przeznaczonym dla singla, dla pary, może dla pary i dziecka, ale jeżeli ktoś ma większe dziecko, które więcej je, albo ma dwójkę dzieci, to już bym zdecydował się na model o pojemności ośmiu litrów, więc tutaj ten sprzęt jest taki mniejszy, ale dzięki temu jest to model, który bez problemu zmieści się na blacie, nie zajmie zbyt wiele miejsca, w przeciwieństwie do tych ośmiolitrowych airfryerów, o których mówiłem przed chwilą. Więc model podstawowy, ale powiem Wam, że ma wszystko, czego potrzeba, bo mamy tutaj oczywiście misę. W misie mamy dodatkowy taki ruszt, który można bez problemu wyjmować. To zdecydowanie na plus. Tutaj w zestawie mamy jeszcze pojemnik na wodę. Tutaj wlewamy wodę po to, żeby zrobiła się taka komora parowa, żeby jedzenie nie było zbyt wysuszone. Często z tego korzystam. A do tego z przodu mamy okienko, którego na pierwszy rzut oka nie widać, bo to jest czarne, z góry też jest czarne, ale wystarczy odpalić ten sprzęt, by zobaczyć, że tutaj w środku to się bez najmniejszego problemu podświetla. Możemy podejrzeć, co w środku się gotuje, na jakim jest etapie. To jest szczególnie przydatne na początku naszej przygody z airfryerem, kiedy jeszcze nie wiemy, co ile czasu ma się robić. Jeżeli chodzi o parametry, to najważniejszym poza pojemnością, o której już mówiłem, jest moc tysiąc czterysta pięćdziesiąt watów i to jest moim zdaniem taki dolny przedział, jeżeli chodzi o airfryery pięciolitrowe. Ja sam staram się wybierać airfryery, które mają przynajmniej tysiąc siedemset watów mocy, tysiąc sześćset, tysiąc siedemset. Ostatnio testowaliśmy właśnie model od Tefala, który miał tysiąc sześćset siedemdziesiąt watów przy tej samej pojemności. On był idealny. Tutaj tej mocy mamy mniej, więc jedzenie będzie się robić dłużej, ale powiem Wam, że w praktyce ta moc jest absolutnie wystarczająca do codziennego gotowania.
Więc na to nie da się narzekać, że tej mocy jest za mało, ale gdyby było jej tysiąc dwieście albo tysiąc trzysta watów, a takie modele się trafiają, to już narzekać by się dało. Widać tutaj, że producent starał się ograniczać koszty, żeby utrzymać jak najniższą cenę, ale nie chciał zejść poniżej pewnego poziomu jakościowego i ta sztuka tutaj się udała. Fajnym rozwiązaniem jest to, że nie da się tego wyszarpać. Żeby wyciągnąć właśnie ten koszyk, trzeba najpierw nacisnąć przycisk, zwalnia się blokada i wtedy możemy to wyciągnąć. Myślę, że to będzie przydatne rozwiązanie dla osób, które mają małe dzieci, które lubią ciągać za różne rzeczy, żeby sprawdzić, co się stanie, więc otwarcie tego wymaga z jednej strony przytrzymania, a z drugiej użycia kciuka. Jeżeli chodzi o sterowanie, absolutnie standardowe. Możemy tutaj, jak w każdym airfryerze, ustawić temperaturę, możemy ustawić czas i możemy sobie te parametry zwiększać. Temperatura maksymalna dwieście stopni, a jeżeli chodzi o temperaturę minimalną, no to jest to sześćdziesiąt stopni, więc jeżeli chcecie na przykład, nie wiem, suszyć grzyby albo robić coś w wyższej temperaturze, to szukajcie modelu droższego, który ma zakres temperatury od czterdziestu do przynajmniej dwustu dwudziestu stopni. Ale do codziennego gotowania te sześćdziesiąt do dwustu jest jak najbardziej ok. Poza tym mamy tutaj programy. Mamy frytki, ciasto, mamy udka z kurczaka, steki, ryby, krewetki, odmrażanie i tryb własny. I to są po prostu gotowe ustawienia czasu i temperatury też, które się przydają na początku, kiedy jeszcze nie wiemy co, ile czasu ma się robić. Więc to jest ok na start, później i tak nie będziecie z tego korzystać. I kiedy już jesteśmy przy tym elemencie, to warto powiedzieć, że ta czerń, ta błyszcząca czerń bardzo się kurzy. Przed chwilą to przecieraliśmy, a już tutaj widać bardzo dużo pyłków. Ładnie wygląda na zdjęciach, ładnie to wygląda zaraz po wyjęciu z pudełka, ale później człowiek patrzy na to i jeżeli jest pedantem, no to trafia go po prostu szlag. Ważnym parametrem jest też głośność i powiem Wam szczerze, że Tefal Easy Fry Silence, którego ostatnio sprawdzaliśmy, bardzo mnie pod tym względem rozpieścił. To był najcichszy airfryer, jaki tylko miałem i jest jeden z najcichszych, jeżeli nie najcichszy na rynku. I odkąd go używałem przez długi czas, to teraz każdy airfryer wydaje mi się głośny i tak samo jest w tym przypadku, ale ten hałas jest absolutnie standardowy, tak jak w przypadku innych airfryerów. Po prostu ten model nie jest tak cichy jak ten model od Tefala, który jednak jest kilka razy droższy.
Wiem, że odcinek dosyć krótki jak na nas, ale tutaj naprawdę nie ma o czym mówić. Jakość wykonania ok, zabezpieczenia ok, gotowe programy są, tysiąc czterysta pięćdziesiąt watów mocy jest, pięć litrów pojemności, nie ma tutaj o czym mówić, bo airfryery to naprawdę proste urządzenia. Tutaj tak naprawdę chcieliśmy sprawdzić przede wszystkim, czy nie ma tutaj jakichś problemów, które wynikają bezpośrednio z bardzo niskiej ceny i powiem Wam, że ich nie ma. Więc jeżeli macie do wydania sto pięćdziesiąt złotych na airfryer albo dwieście, zależnie jaka aktualnie jest cena, no to jak najbardziej tym modelem można się zainteresować, ale to nie oznacza, że trzeba się interesować modelem konkretnie tym, bo jakiś czas temu, chyba z rok temu, testowaliśmy też airfryera o podobnych parametrach ze sklepu Biedronka Home. Tamten film był hitem, bardzo szeroko poszedł i powiem Wam, że te urządzenia mają bardzo podobne parametry, więc jeżeli na przykład znajdziecie inny airfryer, który jest renomowanej marki, ma dobre recenzje, ma pięć litrów pojemności, te tysiąc czterysta pięćdziesiąt watów albo więcej mocy, zakres temperatury sześćdziesiąt do dwustu, to nie będzie się praktycznie niczym różnić od tego, więc kupujcie mądrze, nie wybierajcie konkretnie tego, co Wam pan youtuber na filmie pokaże, tylko oglądajcie te filmy, żeby się czegoś nauczyć, a później samodzielnie podjąć decyzję zakupową. Jeżeli jesteście leniwi, to oczywiście możecie po prostu kupić ten model, będziecie zadowoleni, ale jeżeli boicie się na przykład kupować z chińskich sklepów i chcecie coś wybrać ze sklepu polskiego o podobnych parametrach, to też w podobnej cenie takie airfryery znajdziecie. Tylko być może będziecie musieli dłużej poszukać albo poczekać na odpowiednią promocję. I to było wszystko, co miałem Wam do powiedzenia w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten model Wam się spodobał. A poza tym standardowo proszę Was o łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczek i zapraszam do innych filmów na kanale o domu, ale też na naszym drugim, większym kanale, czyli kanale o technologii, oraz słyszymy się w podcaście o technologii i widzimy w naszym Muzeum Gier i Technologii w Białymstoku. Cześć!